Witamy Państwa bardzo serdecznie. Spotykamy się dzisiaj, żeby rozstrzygnąć nasz facebookowy konkurs. W naszym konkursie wzięły udział 23 osoby w konkursie na polubienia, 42 osoby udostępniły nasz konkursowy film. Może zacznijmy od razu od losowania.
Polubionych najpierw.
Tak, polubionych, czyli kciuk w górę. Dwie osoby. Nagrodami są rzeźba przedstawiająca anioła w polubieniach oraz ważka.
Marzenna Przybysz.
Pierwsza osoba, czyli przepraszam, polubienia, rzeźba brązowa.
Marta Bielińska.
Druga osoba, czyli już patrzę tutaj w polubienia, ważka brązowa.
Teraz udostępnianie.
Drugie losowanie udostępnienia.
Dorota Parzyszek.
Pierwsza osoba, czyli rzeźba anioła,
Irena Barańska.
czyli ważka pomarańczowa.
Nie Ważka.
Ważka.
A Ważka.
Pierwsza rzeźba poszła.
A, tak, dobrze.
Dzięki naszemu konkursowi nasz film promujący kampanię 1% obejrzało, może nie obejrzało, dotarł do 2000, ponad 2000 osób. Liczyliśmy na większy wynik, ale i tak jesteśmy zadowoleni. No i dalej zachęcamy do wpłacenia 1% podatku na rzecz Polskiego Stowarzyszenia na rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym Koło w Elblągu.
Dziękujemy bardzo.